Znasz to uczucie, gdy myślisz, że projekt jest skończony, a to dopiero początek. Wszystko zaczęło się niewinnie. Projekt gotowy, piękny, dopieszczony. Grafik patrzył na niego z dumą, jak rodzic na swoje dziecko. I wtedy przyszła pierwsza wiadomość. Super, tylko logo większe. No to zrobił większe. Wysłał. Chwila ciszy. I kolejny mail. Wie pan co? Jednak mniejsze. Okej, zrobił mniejsze. A może jednak wyrzućmy logo zupełnie. Tak będzie czyściej. Plik zaczął mutować szybciej niż koty w memach. Wersja final. Wersja final dwa. Wersja final ostateczna. A potem wersja final ostateczna, poprawki V siedem. Każda zmiana rodziła kolejną. Kolory bardziej pastelowe, ale jednak wyraziste. Czcionka delikatniejsza, ale jednocześnie mocniejsza. Tło bardziej niebieskie, ale nie takie jak wczoraj. Termin? Już dawno minął. Budżet? Stopniał szybciej niż lód w kawie na open space. A grafik? Zaczął się zastanawiać, czy przypadkiem jego pliki nie żyją już własnym życiem. I tak powstała legenda o projekcie, którego nigdy nie skończono. Podobno do dziś krąży po firmowych serwerach jako wersja final na pewno ostatnia, poprawiona. A jutro pewnie dostanie kolejne maile.